Pierwszy. Trochę danych. Bieda, szkody, straty. Wprowadzenie racjonalnego systemu społeczno-polityczno-gospodarczego. 1 maja, czwartek, 2025 roku o godzinie 10:00 w trybie ustrojotwórczego, konstytucjotwórczego, ustawotwórczego Zgromadzenia Racjonalnych Reprezentantów Narodu Polskiego. 11 maja, niedziela, 2025 roku o godzinie 10 pod Sejmem w trybie wyborczego, ustawotwórczego Zgromadzenia Racjonalnych Reprezentantów Narodu Polskiego. Przy ulicy Wiejskiej 4/6/8, w rejonie ulic Górnośląskiej i Maszyńskiego. Jest to legalna i niewymagająca pozwoleń forma zmian ustrojowych, ale zgromadzenia i tak zostały zgłoszone. Artykuł 4.1. Władza zwierzchnia w Rzeczypospolitej Polskiej należy do narodu. Drugi. Naród sprawuje władzę przez swoich przedstawicieli lub bezpośrednio. Od zawsze w dziejach ludzkości realizowane są utopie. Ludzkość zajmuje się szkodzeniem, niszczeniem, pogrążaniem i prowadzi to między innymi do degeneracji naszego gatunku, czego skutkiem jest coraz mniejszy iloraz inteligencji, coraz gorszy stan zdrowia psychicznego, fizycznego, coraz powszechniejsza bezpłodność, coraz większe zadłużenie państw, małych i średnich firm, prywatne, środowisko jest coraz bardziej skażane, następuje zagłada życia na ziemi. 2,5 miliona Polaków żyje w skrajnym ubóstwie, a ponad 17 milionów poniżej minimum socjalnego, wynika z danych za rok 2023 opisanych przez Wirtualną Polskę. To najgorszy wynik od 2015 roku. Jak tak dalej pójdzie, to w 2024 roku będziemy mieli rekordowo dużo upadłości, oceniają eksperci firmy Allianz Trade. W pierwszych 6 miesiącach odnotowano 2403 przypadki niewypłacalności, co stanowi wzrost o 7% w porównaniu z analogicznym okresem roku poprzedniego. W 2025 roku rząd wyda na odsetki od długu blisko 100 miliardów złotych, odsetki od długu poza budżetem państwa to 14,5 miliarda złotych. Za kilka lat odsetki od długów Polski wyniosą około 1/4 budżetu państwa. W ciągu najbliższych 10 lat dług publiczny Polski wzrośnie do prawie 80% PKB, wynika z raportu Komisji Europejskiej. Trochę danych. Globalne zadłużenie sięgnęło na koniec pierwszego półrocza rekordowych 312 bilionów dolarów, mówią wyliczenia Instytutu Finansów Międzynarodowych, IIF. Zmiany klimatu w Polsce kosztowały 70 miliardów złotych. W ostatnim czasie największe szkody powodowały deszcze, podtopienia, burze, grad i huragany. Przez zmiany klimatu światowa gospodarka będzie tracić 38 bilionów dolarów rocznie. Maksymalnie mogą wynieść nawet 59 bilionów dolarów, co równa się m.in. bieda, długi, niedostatek żywności, głód, wojny o zasoby równa się śmierć.
Redaktor, upały zabijają 500 tysięcy ludzi rocznie. A będzie tylko gorzej. W pierwszej z opublikowanych prac badacze z Australii i Chin wyliczają, że ekstremalne temperatury odpowiadają już dziś za 5 milionów zgonów każdego roku. Śmiertelne żniwo zmian klimatu. Ekstremalne warunki pogodowe odpowiadają za 5 milionów zgonów rocznie. Według naukowców, którzy opublikowali pierwsze badanie łączące zmiany temperatur z rocznym wzrostem śmiertelności, ekstremalne warunki pogodowe odpowiadały za 9,4% wszystkich zgonów na świecie w latach 2000 do 2019. Co szósty zgon na świecie spowodowany skażeniem, zanieczyszczeniem środowiska. Zanieczyszczenie środowiska odpowiada za blisko 9 milionów zgonów rocznie, alarmują naukowcy. ONZ, rocznie umiera 5 milionów dzieci przed piątym rokiem życia. Globalne wydatki na opiekę zdrowotną sięgają 8 bilionów dolarów, z czego 2 biliony dolarów to wydatki w Europie, a 3,5 biliona w USA. Jak wynika z raportu firmy Deloitte 2019 Global Health Care Outlook. Shaping the Future, w latach 2018 do 2022 wydatki na ochronę zdrowia na świecie będą rosły średnio o 5,4% rocznie. Ich udział w globalnym PKB wyniesie 10,4%. Globalne wydatki na zbrojenia 2,2 biliona dolarów. Konflikty zbrojne w 2022 roku. W konfliktach w ujętych w raporcie 163 państwach świata zginęło w ubiegłym roku ponad 238 tysięcy osób, najwięcej od trwającego nieco ponad 3 miesiące ludobójstwa w Rwandzie, podczas którego zabito około 800 tysięcy osób. Konflikty zbrojne zbierają coraz szersze żniwo. I tym podobne, ITD. Wolnyswiat.pl/forum, wolnyswiat.pl, forum.